Nie musisz radzić sobie sam. Każdy z nas czasem zmaga się z trudnymi emocjami, kryzysami czy sytuacjami, które wydają się nie do przejścia. Niezależnie od wieku i problemu, masz prawo szukać pomocy. Rozmowa z terapeutą może być pierwszym krokiem ku lepszemu samopoczuciu i odzyskaniu równowagi. Nie wstydź się prosić o wsparcie. To oznaka siły, nie słabości. Jeśli czujesz się zagubiony, przytłoczony, samotny, zadzwoń. Skorzystaj z numerów podanych na grafice. Są po to, by ci pomóc. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Są ludzie, którzy chcą cię wysłuchać i wesprzeć. Twój głos ma znaczenie. Twoje życie ma wartość.
Witajcie, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w Therapy Simulator, czyli symulator e, terapii. Oczywiście chcę podejść do tego dość humorystycznie, wiem, że to jest na tyle poważna sprawa, że jeżeli potrzebujecie pomocy, skorzystajcie numerów, które widzieliście e, na samym początku, ale jeżeli to ma komuś poprawić humor i zrobimy sobie z tego jakiś, powiedzmy, taki optymalny content, to mam nadzieję, że będziecie e, bawić się dobrze. Numery oczywiście macie na początku, a my zapraszamy was razem ze sobą, z moim... z dzikiem. Na terapię symulator, symulator terapii. Nowa gra od razu i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Budzimy się w windzie. O panie, nie wiem, zakończ dzień. Jaki zakończ dzień, jak ja dopiero zacząłem? Ty, co ja tu mam zrobić? Muszę zapalić światło na korytarzu, dostałem trochę expa. No i muszę przygotować biuro. Gdzie jest moje biuro? Tu jest Early Access, Early Access, czyli jeszcze nie kupione. A, mogę mieć więcej biur za dziewięć tysięcy dziewięćset. Ja tam mam iść? Myślałem, że tu. Wszystko jest w Early Accessie, kuźwa. I medical room, możemy mieć nawet lekarza. To jest dobra opcja. Czyli można powiedzieć, że jakby zostałem terapeutą, ale nie umiem trafić do swojego pokoju. Jest, to wszystko będzie kosztowało dużo pieniędzy. dziesięć metrów. No i otwier... Co ty robisz? Co? Ej, chwileczkę, ja jestem twoim terapeutą, mamy teraz poważnie do porozmawiania. Co się stało? O co tutaj chodzi? Eee, nie wiem, co tutaj robisz tak wcześnie. Co, co tutaj robisz? E, nic, właśnie na ciebie czekałem. Max Chillington, czyli taki childish personality, czyli on jest taki, można powiedzieć, dziecinny. E, dziecięcy, dziecięcy. Eee, widziałem, że robisz coś na podłodze. Eee, straciłem mojego, dziękuję za subskrypcję, straciłem mojego Lucky Coina, będę się za nim rozglądał. Jak wyglądał ten twój Lucky Coin, czyli taka szczęśliwa moneta? Eee, to jest mo- moneta, kiedy byłem małym dzieckiem, czyli mam ją od czasu, kiedy byłem ma- małym dzieckiem i czułem się przez nią bezpiecznie. Eee, no i w tym wypadku mam nadzieję, że ją po prostu znajdziesz. Myślę, że, że mogłem zostawić ją w domu. Powinienem wrócić się i się rozejrzeć. Do zobaczenia później. Dostałem trochę expa, ale nie dostałem kasy. Halo, to była porada terapeutyczna. Dokąd uciekasz? Dokąd uciekasz? Może jakieś siedemdziesiąt dolarów? Gdzie to? Windy? Nie no. Nie no. A mogę z tobą? Czy on będzie... I zniknął. Jezus Maria, myślałem, że będę mógł z nim wrócić. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest SkinPlace, czyli platforma, na której możecie sprzedawać swoje skórki do broni i agentów w C S dwa i natychmiastowo oraz bardzo łatwo wypłacać pieniądze. Psst, czy chcesz mieć na przykład takie skiny w swoim ekwipunku? <laughs> Nic prostszego, mistrzu. Wszystko, co musicie zrobić, to zalogować się na stronie przez Steam, wybrać przedmioty do sprzedaży, sfinalizować swoją transakcję z botem ze strony I bang! Balans za skiny pojawia się na waszym koncie. Ale to nie koniec. Dodatkowo możecie na stronie również kupować skiny. Na przykład taką ładną A W P. Dopinasz transakcję poprzez zaakceptowanie oferty i cieszysz się pięknym skinem w grze. Metody płatności znajdują się tutaj, między innymi PayPal czy też krypto. Wybierzcie swoją ulubioną metodę. Albo doładujcie portfel jak ja. Pamiętajcie skorzystać z kodu KAROLEK, żeby otrzymać bonusy przy pierwszej sprzedaży. A całość przy tej sprzedaży czy kupnie skinów zajęła mi maksymalnie pięć minut. Czas trwania wypłaty na konta bankowe zależy od banku, w jakim jesteś. Link do strony macie poniżej w opisie. Kod KAROLEK i dobrej zabawy, mistrze. A teraz wracamy do odcinka. W każdym razie wracamy do naszego gabinetu i musimy rozpocząć dzień, a dzień rozpoczyna się o godzinie dziewiątej. dziewiątej rano, czyli godzina nine A M. Czy tu jest mój gabinet? Prawdopodobnie on jest zamknięty. Muszę coś na komputerze zrobić? A, mamy na godzinę dziewiątą Hideo Takede. Gambling Addict. Jest uzależniony od gamblingowania. Może z kodem Karolek na Casehugu, nie wiem, ale podobno oddaje. Jak go tutaj wpisać na listę? Czy my możemy go jakoś umieścić? A tutaj, okej, Johnny Sims, Imposter Syndrome, czyli on prawdopodobnie ma syndrom i czuje się ciągle winny. No ale dobra, ja nie wiem, czy nawet nie będziemy od niego zaczynać. Dzień się rozpoczął, mamy dziesięć expa. O, tu jest mój prawdopodobnie gabinet. Myślałem, że już będzie tutaj jakiś klient, którego... No nie, no banan. Just don't feel bad. Nie czuj się zły, panie bananowy. Czy idą jacyś klienci do nas? Na chwilę obecną nie widzę, żeby ktoś nadchodził. Możemy zrobić klimat oczywiście przy ludziach, którzy będą do nas przychodzić. Prawdopodobnie będą czekać na... O, jest pan już! Dzień dobry panu! Zapraszam do gabinetu. Oczywiście, że tak. Będziemy tutaj e, przeprowadzać, no prawdopodobnie jakąś rozmowę, za którą, jak to mają e, psychologowie w zwyczaju, mówię głównie o tych złych, biorą siedem tysięcy dolarów za minutę. Więc no, sprawdźmy to. Witam pana. O, muszę być cierpliwy. Dzień dobry. Czy spotkałeś kiedykolwiek kogoś, kto e, ciągle sprawia, że czujesz się, jakbyś robił coś źle? Eee, wielu ludzi życzy tego innym ludziom każdego dnia. Obawiam się tego i chciałbym zobaczyć pozytywy. I to wszystko ciągle nie sprawia, że czuję się jakoś z tym lepiej. Czy możesz powiedzieć mi więcej, co ten faking może oznaczać? Eee, byłem doktorem, strażakiem, plumberem, czyli tym hydraulikiem i nawet oficerem policji, ale nie czułem się tak... Yy, nigdy się nie, nie czułem, jakbym do kogoś należał, do czegoś należał, czy nie znalazłeś po prostu prawdopodobnie swojego odpowiedniego e, miejsca e, w życiu. Czy ty naprawiałeś e, zlew mojej mamie w zeszłym tygodniu? E, to byłeś ty? E, mam nadzieję, że pomogłem. E, w każdym razie, pozwól mi wrócić do tego, co mówiłem. Byłem doktorem, firefighterem, plumberem i tak dalej, nigdy się tak nie czułem. Byłeś prawdopodobnie w miejscach, w których ludzie nie sprzyjali tobie. Musisz po prostu uwierzyć w siebie. Nie wiem. Być może nie wierzę, że zasługuję na jakiś rodzaj zaufania. Nie jesteś pierwszą osobą, która prawdopodobnie to czuje, ale to nie musi oznaczać, że jest to prawda. Myślę, że masz rację.
E, myślę, że spokojnie się tym zajmę. E, w każdym razie do zobaczenia następnym razem. Do zobaczenia, Johnny, to będzie dwieście dolarów. dwieście dolarów za siedemnaście sekund rozmowy? Kurczę, no jakoś musimy zarabiać na utrzymanie, tak? Ja nie, nie jestem naprawdę tego zwolennikiem. Zamknijmy sobie okna, żeby zrobić lepszy klimat dla wszystkich osób, które będą do nas przychodzić. Myślę, że już mogę zamykać, chyba że przyjdzie do nas kolejny klient i on prawdopodobnie powinien nadchodzić za chwilę stamtąd. Czy ja te wszystkie, że mogę to pozasłaniać? O tak, nie chcę wiedzieć, chociaż no jesteśmy w bardzo dobrym miejscu. Wydaje mi się, że ten wieżowiec no mało też nie kosztuje. Czy będą już jacyś klienci? Nikt do nas nie przychodzi. Czy ja muszę po prostu wejść tutaj, po prostu poczekać na nowego klienta? Być może. Mamy też taką leżankę terapeutyczną, z której będziemy mogli prawdopodobnie korzystać, jeżeli ktoś już do nas przyjdzie. No nie, no nie mam klientów. Koniec dnia, tak mi się wydaje. Czy ja mam jeszcze kogoś na dzisiejszą godzinie? Zdecydowanie nie. Jutro mamy o dziewiątej Hideo Takedę i Nathana Jonesa. Okej, czyli to jest prawdopodobnie koniec dnia. Ja mogę zamknąć swój gabinet, nawet nie na klucz, i udać się po prostu do windy. Czyli tak jak mi pokazuje ten, można powiedzieć, tutorial. Kończymy dzień i prawdopodobnie dobrze, że nie musimy dbać o tę naszą główną postać, że na przykład nie jesteśmy głodni, pacjenci jeden, siedemdziesiąt expa i dwieście golda. Okej. Zacznijmy następny dzień, bo być może następny dzień przysporzy nam kolejnych, można powiedzieć, przygód. Mogę następny dzień, bardzo dziękuję. Winda się porusza, my możemy spokojnie wrócić. Mam już, można powiedzieć, jedną trzecią pierwszego levela zrobione. Nie wiem, co to jest, co to ma oznaczać karma. Nie mamy tego Jimmy'ego Johnny'ego. No dobra, teraz z zapalonym światłem powinno być znacznie lepiej, bo trochę tu ciemno, jeżeli mam wszystko powłączane. A, o, tu jeszcze są tory. A no tak, bo tu się poruszają bezpośrednio pociągi. Czy mogę poprosić o jakiś jeden pociąg? Jeden pociąg. Chyba nie ma pociągów. Tutaj pociągi nie jeżdżą. To czyli można powiedzieć spokojne miejsce. No i mamy Hideo. O, akurat jechał pociąg. Super, mogłem poczekać. Hideo Takeda. O, jest tutaj Amanda Hall, która jest zazdrosna. Mógłbym ją władować na jutro. I gościu, który boi się brać prysznica. Przecież on tu, jak on tu przyjdzie turbo śmierdzący, to może być duży problem. Rozpocznijmy dzień. Prawdopodobnie za chwilkę przyjdzie do nas Hideo tak... Ja pierdyle, chłopie! Siadaj i mnie nie strasz. To je, ty przychodzisz do mnie na terapię, czy ja do ciebie? Nie no, Chryste Panie. Dobra, myślę, że mogę pana zaprosić. Nie wiem, czy to będzie leżanka terapeutyczna, czy nie. Ale w takim razie pacjent będzie czekał. Czyli jeżeli to trwa za długo, mamy godzinę dziewiątą. A, jest godzina dziewiąta w ogóle. Czyli idealnie. Zapraszamy do biura. Może pan się rozgościć, może pan usiąść, a my przeprowadźmy rozmowę. Czy mógłbym pana prosić tutaj? Byłoby znacznie lepiej. Zależy, o czym też będziemy rozmawiali, ponieważ nie pamiętam, czego on się tak do końca bał, ale sprawdźmy to. Jestem y, przegrańcem, który zostawił na gamblingu milion dolarową kompanię i teraz jestem totalnie spłukany. Popełniłeś błąd, ale to nie oznacza, że definiuje cię to jako człowieka, który nie może pójść naprzód. I like the thrill, lubię jakby ten pomysł. E, to ryzyko pozwala mi czuć, że żyję bardziej niż cokolwiek, czego wcześniej doświadczyłem. A przed tą całą stratą, y, jakie miałeś uczucia? Czego ci brakowało?
Yy, nie czułem, jakbym kontrolował cokolwiek innego. Nie moja sprawa, nie moje życie, nawet nie ja. Nie wiem, co to może oznaczać, ale miał problem z gamblingiem. Ale teraz jesteś tutaj i wróciłeś, żeby kontrolować swoje życie. Bardzo dobra informacja. Tak, próbuję, żeby wszystko wróciło na dobre tory, ale wiem, że bardzo długa droga przede mną. Zmiana nie wydarzy się tak naprawdę w jedną noc. Raz się prześpisz i nic się nie zmieni. Musimy bardzo ciężko nad tym pracować każdego dnia. Dziękuję za twoje słowa. Mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem. Eee... Tego samego dnia... Ile mi zapłacił? Też dwieście? Czy ja naprawdę za każdą wizytę biorę dwieście dolców? To jest jakieś absurdalne. To są naprawdę zwykłe, zasłońmy tutaj w ogóle roletki. To są zwykłe, kontrolowane, kulturalne ro... Nie mogę pytać, czy się dobrze czujesz. No jesteś moim pacjentem. Jaki on ma problem? Identity crisis, czyli on nie potrafi się zidentyfikować. No ale z koniem y, zapraszam do środka. To może być absurdalna sytuacja i mam nadzieję, że się dogadamy. To znaczy będziesz wiedział, że nie jesteś koniem. Może jakoś podczas tej rozmowy ci to udowodnię. Chociaż obstawiam, że może być ciężko, ale spróbujmy. Eee, halo? Do you treat people who aren't strictly people? Czy prześladujesz jakby ludzi, którzy nie są stricte ludźmi? Nie, nie, no ja jestem psychologiem, muszę ci jakoś pomóc. Jesteś stuprocentowym człowiekiem, który nosi końską maskę. Podsumowujesz moją specyfikację bazując na moim wyglądzie? To uczucie... Myślisz, że jestem ślepy? Nie ślepy, ale właściwie niemiły. Prawda jest taka, że właściwie nie wiem, kim ja jestem. Czy myślisz, że inni ludzie oczekują od ciebie tego, żebyś się tak czuł? Spędziłem bardzo dużo e, czasu robiąc to, czego chcą ludzie, a zapomniałem tego, czego ja chcę. Czyli ty, rozumiem, chcesz być koniem. Zapędziłeś się za daleko, wierzę w ciebie. Dzięki za wysłuchanie mnie, doktorze. Do zobaczenia następnym razem, Nathan. Albo poczuj się swobodnie, żeby się zreflektować przed następną sesją. To jest trochę niemiłe, ale również dwieście dolarów. Czy już mamy naprawdę sześćset dolarów i teraz mieliśmy w ogóle typka z głową konia. To jest prawdopodobnie koniec tego dnia, ale powiem wam, gra jest z jednej strony turbo ciężka. To znaczy ja chcę robić content i troszeczkę tutaj pożartować, ale wiem, jak wiele osób cierpi, no nie przy takiej muzyce. Wiem tak naprawdę, jak wiele osób cierpi na różnego rodzaju schorzenia, nie, nieakceptację siebie i tak dalej, więc chciałem też nagrać tę grę dlatego, żeby wam mm, pokazać, a przede wszystkim dla osób, które na coś cierpią, albo wiele razy słyszałem coś takiego, że moje odcinki poprawiają tym osobom humor, żeby podeszli do wszystkiego, starali się przynajmniej do życia podchodzić z dystansem. Przy poważnych problemach oczywiście ja jak najbardziej zachęcam, żeby skorzystać z usługi takiego psychologa i to przede wszystkim po dobrych opiniach, nie takiego, co cię skasuje za to, że, że przyjdziesz, zaczniesz mu się żalić, a po godzinie powie, na tym kończymy naszą sesję, zapraszam e, za, za tydzień, za dwa tygodnie i tak dalej, więc to jest też bardzo dobra, mm, dobra sytuacja i szansa dla ciebie, żeby znaleźć takiego psychologa, który naprawdę ci pomoże. Ja tego z całego serca życzę tobie, mistrzu, jeżeli masz takie problemy. Ode mnie to tyle e, w symulatorze, e, w symulatorze bycia, można powiedzieć, psychoterapeutą, The Therapist y, Simulator, tak, czyli bycia mm, terapeutą. Mamy tutaj piramidę Majów. Zamykamy oczywiście okno. Jeżeli macie jakiekolwiek naprawdę problemy, skorzystajcie z profesjonalnej pomocy. Pod spodem oczywiście zostawiam Wam e, numery albo w tej ostatniej takiej e, tablicy. No i co? Trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę się dzisiaj odstresowaliście, obejrzeliście coś, widzieliście gościa z twarzą konia, który, który miał się za konia, tak? Także yy, myślę, że każdy może wyjść z wszystkiego, tylko naprawdę trzeba chcieć. Kończymy ten dzień i do zobaczenia jeszcze. Dziękuję za oglądanie. Nara. Pół!